Moi drodzy bracia, bliskość tych wydarzeń staje się coraz bardziej nieuchronna i może nastąpić nawet w ciągu najbliższych kilku dni. W wizji pojawił się majestatyczny anioł ze świetlistymi skrzydłami jak słońce i zaczął przemawiać stanowczym i mocnym głosem, przekazując ojcu Piotrowi niebiańskie ostrzeżenie. Anioł ujawnił, że wkrótce spotka go nieopisane cierpienie, będące zapowiedzią okresu globalnego oczyszczenia. Zbliżająca się postać ukochanego papieża, czczonego przez miliony wiernych, stanie się symbolem ofiary potrzebnej ludzkości, która znajduje się na skraju moralnej i duchowej przepaści. Gdy anioł przemówił, na rozgwieżdżonym niebie pojawił się obraz Charlesa Acute. Charles, młody wyznawca, który niedawno został kanonizowany, ukazał się jako światło nadziei, ze swoim życiem poświęconym wierze i miłości. Stał się teraz światłem przewodnim dla wszystkich, którzy czuli się zagubieni w ciemności. Anioł wyjaśnił, że Charles Acute będzie reprezentował czystość i wiarę potrzebną do stawienia czoła przyszłości. Jego historia, pełna cudów i poświęcenia, zainspirowała miliony ludzi, przypominając im o znaczeniu wiary i potrzebie wytrwania w swoich duchowych przekonaniach. Wizja szybko się zmieniła, ukazując sceny konfliktu i wojny. Wielka międzynarodowa potęga, uzbrojona po zęby, zaatakowała naród ojca Piotra, siejąc zniszczenie i chaos. Miasta płonęły, a krzyki rozpaczy mieszały się z rykiem eksplozji. Zaciemnione dymem niebo odzwierciedlało powagę sytuacji. Ten wielki międzynarodowy konflikt był nie tylko wojną armii, ale duchową bitwą między siłami dobra i zła. Ponadto klęski żywiołowe, takie jak trzęsienia ziemi i tsunami, dodały do i tak już niszczycielskiego scenariusza niewątpliwe oznaki boskiego gniewu i potrzebę powrotu do autentycznej wiary. Ojciec Peter z przerażeniem obserwował rozwój wydarzeń, gdy zaczęły się manifestować zjawiska niebieskie. Spadające gwiazdy przecinały nocne niebo w płomieniach, zaćmienia przesłaniały słońce i księżyc, a tajemnicze światła tańczyły w ciemności. Zjawiska te były wyraźnymi i nieomylnymi znakami boskiego powrotu, naglącym wezwaniem do wiary i nawrócenia pośród ucisku. Każda spadająca gwiazda była wezwaniem do nadziei, a każde zaćmienie momentem refleksji nad kruchością ludzkiego życia. Wizja zakończyła się przesłaniem duchowej odnowy i nadziei. Pomimo cierpienia i zniszczenia, anioł zapewnił ojca Piotra, że po okresie oczyszczenia świat wkroczy w erę bezprecedensowego pokoju i duchowej wiary.
Odnowiony świat odnajdzie nową harmonię pod boskim przewodnictwem, miejsce, w którym nadzieja i wiara zatriumfują nad ciemnością. Obietnica lepszej przyszłości rozświetliła serca wszystkich, zachęcając ich do zachowania wiary i nadziei, nawet w najciemniejszych czasach. Połączenie strachu i nadziei zdominowało ich serca. Wizja, żywa i potężna, nie mogła zostać zignorowana. Zdał sobie sprawę, że jego misją było przygotowanie swojej społeczności, a być może całego świata, na to, co miało się wydarzyć. Z nową determinacją zaczął dzielić się boskim przesłaniem i przygotowywać wszystkich na zbliżające się oczyszczenie. W ciągu następnych kilku miesięcy przesłanie o Piotra szybko się rozprzestrzeniło. Postać Charlesa Acute, ukochanego i czczonego, stała się jeszcze potężniejszym symbolem nadziei i wiary. Jego oddanie Eucharystii oraz historie wiary i cudów były opowiadane podczas każdej uroczystości, inspirując młodych i starszych do ponownego odkrycia swojej duchowości. Cierpienie papieża, zgodnie z przewidywaniami, stało się katalizatorem globalnego ruchu modlitwy i pokuty. Wizje konfliktów i wojen stały się smutną rzeczywistością. Wielkie międzynarodowe potęgi zaczęły przemieszczać swoje armie, niszcząc naród ojca Piotra. Jednak pośród zniszczenia niebiańskie znaki nadal się manifestowały, wzmacniając wiarę tych, którzy wierzyli w przesłanie kapłana. Spadające gwiazdy i zaćmienia były interpretowane jako boskie przesłania, zaproszenie do zachowania wiary pomimo trudności. Duchowa odporność ludzi została wystawiona na próbę, ale obietnica duchowej odnowy i trwałego pokoju dała im siłę, by iść naprzód. Na całym świecie powstawały grupy modlitewne, a kościoły były pełne wierzących szukających pocieszenia i przewodnictwa w postaci Charlesa Acute, który nadal świecił jak latarnia w nocy, żywy przykład tego, jak wiara może zmienić świat. W miarę upływu czasu konflikty zaczęły ustępować i pojawiło się nowe poczucie nadziei. Klęski żywiołowe, niegdyś postrzegane jako kara boska, zaczęły być postrzegane jako szansa na odbudowę i odnowienie świata. Społeczności zjednoczyły się, aby odbudować swoje życie, kierując się wiarą i nadzieją, które odnalazły w trudnych czasach. Wreszcie, zgodnie z obietnicą zawartą w wizji K.S. Piotra, świat wkroczył w erę pokoju. Duchowe lekcje wyniesione z okresu oczyszczenia odmieniły ludzkość. Wiara nie była już postrzegana tylko jako schronienie w trudnych czasach, ale jako żywotna i stała siła. Świat, teraz odnowiony, żył w harmonii, gdzie nadzieja i wiara zatriumfowały nad ciemnością, przynosząc nową erę pokoju i duchowości. Społeczności stały się bardziej zjednoczone, współczujące i świadome swojej roli w wielkim boskim planie.
Charles Acutis, młody święty, został zapamiętany i czczony na całym świecie. Jego życie i nauki nadal inspirowały pokolenia, pokazując, że wiara i nadzieja mogą rozświetlić nawet najciemniejsze chwile. Ojciec Peter, teraz już w podeszłym wieku, patrzył z wdzięcznością, jak świat przyjął i przekształcił przesłanie, które otrzymał tej niezwykłej nocy. Cykl cierpienia i oczyszczenia doprowadził ludzkość do nowego świtu. Duchowa odnowa nie była już tylko nadzieją, ale rzeczywistością przeżywaną każdego dnia. Spadające gwiazdy, zaćmienia i tajemnicze światła na niebie stały się wspomnieniami, symbolami podróży, która prowadziła do odkupienia i pokoju. Z odnowioną i uspokojoną wiarą, świat znalazł stabilny dom w sercach mężczyzn i kobiet. Nadzieja, niegdyś kruchy płomień, teraz świeciła mocno i intensywnie, prowadząc ludzkość ku przyszłości pełnej harmonii i duchowości. Wizja ojca Piotra została spełniona, a świat odrodził się pod znakiem wiary, nadziei i boskiej miłości. Każda społeczność, zainspirowana naukami Charlesa Acutis, zaczęła głębiej cenić dobroczynność, współczucie i znaczenie aktywnego życia duchowego. Historia Carlosa, naznaczona cudami i pobożnością, stała się światłem dla wszystkich, zachęcając do działania w dobroci i solidarności. Ojciec Peter, widząc tę przemianę, poczuł głęboką satysfakcję i wdzięczność. Zdał sobie sprawę, że jego misja została wypełniona, a boskie przesłanie znalazło podatny grunt w wielu sercach. Zmiany nie były tylko zewnętrzne. Ludzie zaczęli kultywować głębszą duchowość i odnowione zaangażowanie w wiarę. Natura, która wcześniej była świadkiem tak wielu katastrof, zaczęła odzwierciedlać pokój odnaleziony w ludzkich sercach. Społeczności pracowały razem, aby odbudować swoje życie i dbać o środowisko, postrzegając minione katastrofy jako okazję do stworzenia bardziej harmonijnego i zrównoważonego świata. Ostatecznie wizja K.S. Piotra okazała się proroctwem nadziei i odnowy. Świat, przemieniony przez wiarę i Bożą miłość, żył teraz w erze trwałego pokoju. Podróż cierpienia i oczyszczenia doprowadziła do zbiorowego odkupienia, w którym duchowość była żywotną i stałą siłą, oświetlającą drogę do przyszłości pełnej nadziei i harmonii. Gdy świat przyjął tę nową erę pokoju i duchowości, pamięć o przeszłym cierpieniu pozostała żywa jako ostrzeżenie i przewodnik. Społeczności stały się silniejsze, budując nie tylko fizyczne struktury, ale także więzi solidarności i wzajemnego zrozumienia. Kościoły nie były już tylko miejscami kultu, ale ośrodkami społecznymi, w których ludzie spotykali się, aby wspierać się nawzajem. Ojciec Piotr, choć stary, pozostał centralną postacią tej duchowej odnowy.
Jego mądrość i doświadczenie były poszukiwane wszędzie, a jego życie stało się nieustanną pielgrzymką, niosącą przesłanie nadziei i wiary do czterech stron świata. Każde słowo, każde kazanie było przeniknięte głębią jego wizji, a ludzie słuchali go z szacunkiem i wdzięcznością. Wspólnoty, zainspirowane nauczaniem o Piotra, zaczęły kultywować głębszą duchowość. Nauki o znaczeniu solidarności i współczucia zakorzeniły się w codziennym życiu ludzi. Tworzyły się grupy wsparcia, pomagające stawiać czoła wyzwaniom i wspólnie świętować zwycięstwa. Postać świętego Michała Archanioła stała się potężnym symbolem ochrony i wiary. Z zapałem odmawiano modlitwę do świętego Michała, prosząc o obronę przed złem i sidłami diabła. Ludzie szukali u niego schronienia przed duchowymi niebezpieczeństwami, ufając w jego zdolność do strącenia szatana i wszystkich złych duchów do piekła. Rozkwitło również nabożeństwo do Maryi, Matki Miłosierdzia. Wierni kierowali do niej żarliwe błagania, prosząc o pomoc w potrzebie i niebezpieczeństwie. Wiara w moc Maryi do ratowania tam, gdzie ludzka pomoc zawodzi, stawała się coraz silniejsza, a jej wstawiennictwa nieustannie szukano. Ludzie głęboko wierzyli, że Maryja nie może lekceważyć próśb swoich dzieci i że okaże swoją macierzyńską moc w sytuacjach największej potrzeby. Ojciec Piotr w swoich kazaniach podkreślał znaczenie tego nabożeństwa. Przypomniał wszystkim, że w czasach największych trudności wiara i modlitwa są najpotężniejszymi narzędziami, jakie mają. Jego przesłanie nadziei odbiło się głębokim echem, inspirując wielu do poszukiwania bliższej relacji z boskością. W ten sposób nowa era pokoju i duchowości nie tylko przekształciła struktury fizyczne i społeczne, ale także ożywiła wiarę i nadzieję w sercach ludzi. Wizja ojca Piotra została w pełni zrealizowana, przynosząc duchowe odrodzenie, które oświetliło drogę do przyszłości wypełnionej harmonią i boską miłością. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu. Zostaw polubienie i subskrybuj kanał Dzisiejsze Prorocze Słowo na YouTube. Włącz powiadomienia, klikając na dzwonek, aby otrzymywać inne posty.